User joined your channel.
Jestem z powrotem i ze dwóch na moment.
Jemu wywaliło streama.
O, jest Peku.
O, już jest, dobra.
Ale nie, Rocker, uszlachetnienia to dla Argona.
Cicho, to w prezencie.
Okej, powrót.
Wiesz, Speku, radę masz, to teraz możesz
Tak?
Słychać wszystko?
podpierdalać.
No, jak ja bym podpierdolał.
Bo to zbierał haracz.
Jak ja, wiesz, podpierdolone już wiesz, o co chodzi.
Tak, dokładnie.
Termin upłynął, to możesz brać. Podpierdolone.
Słychać wszystko, Zdigu?
Sound muted.
Słychać wszystko, Zdigu?
Sound.
Okej, to czekajcie.
Microphone muted. Sound microphone activated.
Okej, to czekajcie.
Nie, na pewno nie ja.
I?
Wiesz, zbierałem te roślinki. Wiesz, ile mam tu korzeni teraz?
Ile?
Ponad 2000.
To ładnie.
To hashtag PvP.
A się? Jaki poziom?
A dwójkę, bo mi
To hashtag PvP.
Hmm.
Siema Gabriel.
Kosmik ma na trójkę, jakbyś chciał.
To hashtag PvP.
Bo dzingis ma.
3 na trójkę ma.
Siema Gabriel.
Także.
A.
3 na trójkę ma.
Siema Gabriel.
Ja jestem bardzo ciekaw tej aktualizacji, która ma być.
Jestem.
Ja jestem bardzo ciekaw, czy to w ogóle wypali.
Ja też, wiesz?
No to chyba każdy z nas z plecu jest ciekaw tego.
No.
Ej, chłopaki.
To chyba każdy z nas z plecu jest.
Is, jak masz wystawiony na sklepie, to nie schodzi mu czas.
Tak?
Bisak, napisz jeszcze raz.
Schodzi mu czas.
Tak, PvP. Tak?
Bisak, napisz jeszcze raz.
Serio, bo ja bym teraz wystawiał Isa kurwa na sklep za milion i Essa będzie tam stał.
Bisak, napisz jeszcze raz.
Ale jak odbierzesz, to z powrotem będziesz miał. Sprawdzałeś? Ale jak odbierzesz, to...
Ubrałem i dalej jest na 5 dni maska, która była na 5 dni, którą ściągnąłem ze shopa, którą wkładałem 2 dni temu.
Serio?
Albo 3.
You were moved. Hey, wake up.
Coś nie chce mi się w to wierzyć.
No serio, bez kitu.
Też się w to nie chcę wierzyć, wiesz?
A wystaw coś na sklep teraz. Sprawdź, ile ma minut.
Sound muted. Sound resumed.
No, co tam?
Siema, w czymś mogę pomóc?
Nie, ja tu streamuję ogólnie. Siedziałem sobie po prostu tam.
A, w ten sposób. Rozumiem, nie ma problemu, bo wiesz, patrzę na poczekalni, jakiś gracz siedzi, to myślę, że trzeba mu pomocy czy coś.
No spoko, spoko.
No, to w takim razie tam miłej gry życzę.
No, dzięki, na razie.
No.
Sound muted. Sound resumed.
Okej.
Serio, bo Is do Expa przecież na Rockerze skończył mi się już dawno i kupiłem sobie ten za tego, ten miłości. I nie mam Isa do Expa na Rockerze, a tą maskę miałem, bo miałem dwie fryzury do Expa, co nie?
Okej, odpalam okno drugie. Widać wszystko?
Nie wiem, zobaczymy zaraz.
Jak będzie działać, to będę tak wystawiał, <laughs> kurwa, szopa całego Isa.
Samo, ze strojem tym.
Widać wszystko czy nie?
No, ten walentynkowy.
No i z tym, i z amuletem przypadkowym.
Ej, sprawdzaj to szybko, bo zaraz się kończy ten nawet. Nie wiem, czy kupywać, czy nie.
Okej. To próbujemy.
No jest coś osobno na tych na kwestiach.
Dwie osoby. Blazek, o,
Nie.
Możemy zrobić restart serwera przecież, nie?
idealnie wbił.
Leci czas chyba.
Kurwa, Blaszko.
Blazek, Blazek, jaki ty masz nick?
Tak myślałem, że ja, nie?
Napisz mi nick na czacie w grze.
Leci czas chyba, kurwa.
O, tak nie myślałem.
Chyba.
Znaczy chyba na pewno.
<clears throat>
Tylko nie wiem jak jest, jak ci sklep wygaśnie, wiesz o co chodzi?
Grasz tutaj Blazek czy nie?
I wygaśnie.
W sensie, no, jak się czas na sklepie skończy i ten item tam będzie.
User was moved to your channel.
To by trzeba było sprawdzić jeszcze.
User was moved out of your channel. User was moved to your channel.
Ciszony.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Okej, to przekażę to wygrane. Specjalnie dla ciebie.
User left your channel.
Okej, to z Ligą muszę...
Ten hełm akurat ma na 5 dni, to go tam wystawię i jak sklep mi zniknie za 2 dni, to zobaczymy, czy nowy
No oczywiście, że można, jak nie
Siema!
item sklepie będzie znikać.
gra tutaj.
Siema.
Jak nie gra, to można, ale cię wypisuję.
Najarałeś się?
No,
A chcesz uszlachetnienie, żebym ci oddał?
Mhm.
Dobrze. Ale to zrobimy gdzieś w takim ustronnym miejscu, dobra?
Okej. Czekam 30 sekund i jeszcze
Mhm, jedyne mogę to domek.
Nie, w domek nie idę, w domku mogę.
wydaję. Okej. Próbujemy.
Coś to mogę do domku wejść, <laughs> kurwa.
No,
Zigu to dawaj do Hunio,
Tylko szkoda, że
Wiesz co,
znaczy
zbanujesz
to trochę kamperem.
Shinsa M1.
tylko czekaj, bombę zawołam, co?
Hmm?
I próbujemy.
Zaraz policja tu przyjedzie do M1 i wiesz co się stanie.
Jakby kurwa zbanowali skarbiec, gościu, to się zesrali wszyscy.
O kurwa, to był. Byśmy się zapłakali wszyscy.
O!
Ale była stypa dopiero wtedy, nie?
Bisek wygrał. Bisek wygrałeś.
Zaraz przyjdę, tylko zbiję jeszcze dwa metki, dobra?
Ej, ma ktoś jeszcze live'a z tego Laveriuma?
Ja.
Trzymam.
Teraz ja w skrócie to napiszę wam.
A czemu Argon? Ale...
No, dokładnie, dokładnie.
Okej. Bisek niestety, ale ty...
To trzeba ten handel zrobić.
Bisek niestety nie włącza się do tego. Nie ma go, więc się nie włącza, okej.
Dobra, idę do naszego miasta, oddam ci to
Rocker, masz uszlachetnione, na razie czekam.
Okej, próbuję 3 razy jeszcze.
Czekam na DDoSa.
Okej, kto wygrał teraz?
Wbiję DDoSa.
To jeszcze Rockera pytaję.
Mieczuś. Mieczuś, napisz swój nick mi na czacie.
Argon, ty byś robisz YouTube'a?
Którą?
Rocker niestety, ale poszł już na skarbiec.
No to to.
Poczekaj, czekaj, czekaj, mam.
Kurde.
Do szlachetnie, tak, tylko że na razie zbiorę uszlachetnienie.
No dobra, to mów.
I wyjściowy skład będzie poznany za niedługo i każdy będzie mieć uszlachetnioną, bez wyjątku.
Proszę, Argon.
Mieczuś.
Mhm.
Były 3 karmy, pozwoliłem sobie zeżreć i się wkurwiłem, bo żadnej mi nie wbiła do zera.
Podaj mi twój nick na czacie. Eryk, to nie lajter, to Szymon.
Dalej nie wbije.
Wbijemy tym, którzy wychodzą na wojnę. Nie obraź się, Dzingis, ale
Dobra, spoko. Ja się nie obrażam, no co to ja sobie zaraz pójdę, sam sobie zrobię te karmy z książek i tyle.
po prostu
Mieczuś, daję ci jeszcze 30 sekund.
Ja nie będę do tego skarbca, bo to tak nie wbije cholera jak trzeba.
Masz do minuty czas.
ja tak samo zaraz właśnie wydam SM i chyba będę musiał zresetować to te gówno jebane tego peta.
Do minuty masz czas.
Sound muted.
Okej, ma jeszcze 4 sekundy. Spokojnie. Okej, kolejna osoba. Guciu. Guciu, podejdź do miasta. O ile tu grasz? Ale co mam dać im? Oni ci nie grają na Laveriumie. To skipować? <laughs> Okej. Okej. Black Glifo. A to masz... A nawet jak masz prywatnego suba, to spoko. Na razie nie będę gadał. A to następnych losowaniach gdzieś będą, to prywatne suby chyba nie będę brał pod uwagę. Black jesteś? No chyba go nie ma. Okej, to Marek.
Po 20 sekund.
20 sekund.
Nie ma go też. Gabriel, jesteś?
Gabriel, jesteś?
Hey, wake up. Sound resumed.
Ja to się nie opłaca.
Co tam?
Nie no, Nifty, wyłącz tego live'a.
Ty słyszysz?
Szkoda czasu twojego.
Jest szkoda, kurwa, czasu twojego.
Nikt nie gra na tym serwie, już skończyli.
Grasz sam.
Opłaca się tu grać?
Ale ja chcę rozdać SM-y.
Rozdawaj.
No to rozdaj SM i tyle.
Sound muted.
Okej. Rozdaję SM-y w Shinsam 1.
Okej. Jestem w Shinsam 1.
Czekam na was tu.
Czekam na was tu.
Tu jest. Okej.
Okej.
Zigo, ty wygrałeś i Tawys.
Diego, ty wygrałeś i Tabys.
A kupon SM1 zostaje u mnie na koncie.
A kupon SM1 zostaje. Nie na końcu.
Czekajcie. Okej. Ja na razie będę spadał.
Okej. Ja na razie będę spadał.
Jutro włączę streamka o tej samej godzinie, gdzieś jak 18.
Streamka o tej samej godzinie, gdzieś jak 18.
Może później, nie wiadomo, nie obiecuję wam.
Może później. Nie wiadomo, nie obiecuję wam.
To widzimy się jutro. Na razie.
To widzimy się jutro. Na razie.